Jesteśmy dzisiaj w województwie kujawsko-pomorskim, w powiecie mogileńskim, na gospodarstwie pana Dariusza Śmigielskiego, które jest świetnym przykładem gospodarstwa rodzinnego, które w pełni wykorzystuje rozwiązania rolnictwa precyzyjnego, rolnictwa 4.0. Panie Darku, czy mógłby pan opowiedzieć o profilu gospodarstwa? Czym się zajmujecie, na jakim areale działacie?
Tak, wraz z rodzicami i bratem hodujemy krowy mleczne i opasy. Uprawiamy 120 hektarów. Produkujemy głównie kukurydzę, pszenicę, ziemniaki, cebulę oraz łąki dla bydła.
Widzimy, że na gospodarstwie macie i wykorzystujecie dużo systemów rolnictwa precyzyjnego. Czy mógłby pan opowiedzieć szerzej, z jakich konkretnie rozwiązań, z jakich funkcji korzystacie?
No, przede wszystkim autotrack, kontrola sekcji, Operations Center. Mamy trzy ciągniki przygotowane pod nawigację. Posiadamy dwa odbiorniki i dwa monitory, które możemy przekładać. Korzystamy głównie z autotracka, z dokumentacji danych w aplikacji Operations Center. W ostatnim czasie zamontowaliśmy do ciągników JD Link, dzięki którym dane są przesyłane bezpośrednio do Operations Center, nie musimy przenosić tego pendrive'em. Mamy możliwość podglądu maszyn w aplikacji, gdzie się znajdują, ile wykonały pracy.
Jak wyglądało wprowadzanie rozwiązań rolnictwa precyzyjnego w gospodarstwie? Czy zrobiliście to jednorazowo, czy było to wprowadzane etapami?
Przy okazji zakupu opryskiwacza zdecydowaliśmy się na pierwszą nawigację. Służył on do obsługi opryskiwacza, do autotraka, dzięki czemu obsługa była lepsza. Po krótkim czasie zakupiliśmy drugą nawigację już z RTK i w ostatnim czasie zamontowaliśmy JD Linki. W tym roku zakupiliśmy rozsiewacz z kontrolą sekcji. Planujemy stosować zmienne nawożenie na podstawie prób glebowych. No, jesteśmy na etapie tworzenia map do zmiennego nawożenia.
Wiem, że w gospodarstwie dokumentacja jest prowadzona w John Deere Operation Center. Czy mógłby Pan opowiedzieć szerzej, z jakich funkcji Pan korzysta i dlaczego zdecydował się Pan na tworzenie dokumentacji w pełni elektronicznej?
JD Link pozwala na to, że te dane spływają automatycznie. Mamy dostęp do całej historii prac wykonywanych na polu.
Lokalizowania odmian, produktów, które zastosowaliśmy, w jakiej ilości, jaką prędkością, ile zużyliśmy danego materiału. Dane, które spływają do aplikacji, możemy analizować, wykrywać błędy, jakie popełniliśmy na polu. Dzięki Data Sync Setup, pracując w dwie maszyny, jedna objeżdża pole, rysuje granice, wytycza ścieżki przejazdowe. Dzięki Data Sync Setup za chwilę jest to na drugim monitorze i druga osoba może pracować z tymi danymi.
Czy jest Pan w stanie opowiedzieć nam o konkretnych oszczędnościach, które wynikają z korzystania z funkcji rolnictwa precyzyjnego w Waszym gospodarstwie?
Oszczędnością na pewno jest unikanie błędów. Na pewno są duże oszczędności w stosowaniu środków ochrony roślin. Nie mamy nakładek, nie mamy przypaleń roślin, nie mamy niedopryskanych miejsc. Mamy precyzyjne stosowanie nawozów. Zakupiliśmy rozsiewacz precyzyjny umożliwiający zmienne dawkowanie. Jesteśmy na etapie zbierania danych o polach, tworzymy mapy zmienności glebowej i pobieramy próby glebowe. Na podstawie zebranych wyników będziemy optymalizować nawożenie, zwiększać nawożenie tam, gdzie jest to konieczne, a zmniejszać tam, gdzie zasobności są wysokie.
Czy mógłby Pan nam podać jakieś wymierne korzyści, które wynikają z zastosowania rolnictwa precyzyjnego w Waszym gospodarstwie?
Opryskiwaczu i rozsiewaczu, w zależności od wielkości pól, jest to oszczędność od kilku do kilkunastu procent środków ochrony roślin oraz nawozów.
Gospodarstwo pana Dariusza Śmigielskiego jest świetnym przykładem na to, że rolnictwo 4.0 jest obecne dzisiaj w gospodarstwach rodzinnych. Maszyny wyposażone w nawigację z dokładnością RTK. W maszynach zainstalowana jest również telematyka JD-Link, która wysyła na bieżąco wszystkie informacje o tym, co się dzieje na polach, do platformy John Deere Operation Center. Maszyny takie jak opryskiwacz czy rozsiewacz posiadają funkcję kontroli sekcji, a także zmiennego dawkowania w przypadku rozsiewacza, co pozwala generować oszczędności na środkach ochrony roślin, a także stosować je optymalnie, czyli w miejscach tam, gdzie rzeczywiście są potrzebne.